A waga odchodzi w nową stronę. Kochani, odchodzicie od czegoś, co już Wam nie służy. Zostawiacie za sobą jakieś stare emocje, stare sytuacje i idziecie już w stronę nowego. Pięknie, dlatego że tam czekają na Was całkowicie nowe energie, nowi ludzie i nowe wydarzenia. I zaraz poczujecie, że było warto całą tą drogę przejść, dlatego że pokazujecie mi się tutaj w pięknej energii. Jesteście bardzo zadowoleni z tego swojego odejścia, z tej decyzji. Reprezentujecie tutaj bardzo dojrzałą postawę, postawę, która umie o siebie zadbać, która umie na chłodno to wszystko przemyśleć. Ale kochani, jest dla Was taka rada, odrzućcie kontrolę w swoim życiu, dlatego że przez te wszystkie wydarzenia, które w życiu przeszliście, macie taką postawę kontrolującą, postawę wojownika. Ja się nie dam złamać i uważasz, że na każdym rogu czyha na Ciebie jakieś zagrożenie i przez to jesteś przeciążony. Dlatego jak odchodzisz, odpuść na chwilę, zobacz, co szykuje dla Ciebie przestrzeń, przestań kontrolować wszystkie sprawy i wszystkich ludzi wokół siebie. Wagi kochane, cudownego tygodnia Wam życzę i trzymajcie się.